A gdybym ci powiedział, że wszystko, co widzisz wokół siebie, nie jest tak naprawdę tym, czym się wydaje? Krzesła, stoły, twoje własne ciało, nawet światło, które w tej chwili oświetla pomieszczenie. Nic z tego nie jest tak solidne, jak sobie wyobrażasz. W rzeczywistości dzieje się coś znacznie dziwniejszego i głębszego. Coś, czego większość ludzi nigdy nie odkryje. Ale właśnie masz wejść w tę tajemnicę, która całkowicie zmieniła współczesną fizykę. Przez wieki myśleliśmy, że wszechświat składa się z małych cząstek, jak mikroskopijne klocki Lego. Elektrony, protony, fotony, wszystkie te małe rzeczy unoszące się wokół. Ale wtedy fizycy odkryli coś niepokojącego. Te cząstki zachowują się w niemożliwy sposób. Pojawiają się i znikają znikąd. Przechodzą przez ściany, są w dwóch miejscach jednocześnie. A co gorsza, kiedy ich nie mierzysz, istnieją w superpozycji. Bez określonych właściwości, dopóki nie wejdą w interakcję z czymś. Mechanika kwantowa próbowała to wyjaśnić, mówiąc, że cząstki to chmury prawdopodobieństwa. Okej, to już dziwne. Ale w tej historii były gigantyczne dziury. Jak cząstki dosłownie powstają z próżni? Dlaczego wszystkie elektrony we wszechświecie są idealnie identyczne? Odpowiedź przyszła z rewolucyjnego pomysłu, który niewielu zna, ale który podtrzymuje całą współczesną fizykę cząstek, kwantowa teoria pola. Przygotuj się, bo w ciągu najbliższych kilku minut odkryjesz, co naprawdę wypełnia wszechświat. Zrozumiesz, dlaczego cząstki mogą nie być fundamentalnymi blokami rzeczywistości. I poznasz niewidzialne pola, które wibrują przez ciebie w tej właśnie chwili, dając początek absolutnie wszystkiemu, co istnieje. Zaczynamy? Wyobraź sobie wszechświat jako niewidzialny ocean, który wypełnia absolutnie wszystko. Każdy rodzaj cząstki, który znamy, ma swój własny ocean. Istnieje pole dla elektronów, inne dla fotonów, inne dla kwarków. Te pola nie znajdują się w niektórych miejscach. Są wszędzie jednocześnie. Nawet tutaj, teraz, przechodząc przez ciebie, istnieją dziesiątki pól kwantowych wibrujących jednocześnie. Nie widzisz, nie czujesz, ale są tam. Wielka sztuczka kwantowej teorii pola jest taka. Cząstki nie są fundamentalnymi obiektami. To tylko fale, zlokalizowane wzbudzenia w tych polach. Kiedy wykrywasz elektron w eksperymencie, w rzeczywistości mierzysz zakłócenie w polu elektronu. To jak rzucanie kamienia w idealnie spokojne jezioro. Kamień tworzy fale na powierzchni. Te fale są prawdziwe, możesz je zmierzyć i zobaczyć. Ale to, co naprawdę tam istnieje, to woda jeziora, samo pole. Teraz nadchodzi fascynująca część. Każde pole ma właściwość zwaną spinem. To określa, jak się zachowuje, gdy obracasz przestrzeń wokół niego.
Pola o spinie 0 są najprostsze. Reprezentowane przez pojedynczą liczbę w każdym punkcie przestrzeni. Pola o spinie 1 są bardziej złożone. Reprezentowane przez wektory wskazujące w różnych kierunkach. A pola o spinie pół są jeszcze bardziej egzotyczne. Opisane przez obiekty matematyczne zwane spinorami. Ale dlaczego spin ma znaczenie? Bo jest głęboko związany z symetriami wszechświata. Kiedy obracasz przestrzeń, przesuwasz coś z jednego miejsca na drugie lub odwracasz czas, pola przekształcają się w specyficzne sposoby. I tu jest haczyk. Te symetrie gwarantują prawa zachowania. Zachowanie energii, pędu, ładunku elektrycznego. Wszystko, co pozostaje stałe we wszechświecie, istnieje z powodu symetrii pól. Ale jak te pola się zachowują, gdy zastosujemy do nich zasady mechaniki kwantowej? Teraz nadchodzi część, która naprawdę odwraca grę. Kiedy bierzesz te pola i stosujesz do nich zasady mechaniki kwantowej, dzieje się coś niezwykłego. Pole przestaje mieć tylko jedną określoną konfigurację. Zamiast tego istnieje w wielu konfiguracjach jednocześnie. W superpozycji kwantowej. To tak jakby niewidzialny ocean, o którym wspomnieliśmy, wibrował na wszystkich możliwych częstotliwościach jednocześnie. Z tej superpozycji wyłania się kluczowe pojęcie kwanty. To dyskretne pakiety energii, które pole może nieść. Nie możesz mieć pół wzbudzenia ani 1/3 wibracji. Pole akceptuje tylko całkowite wartości tych pakietów. Jeden kwant, dwa kwanty, trzy kwanty. I to jest dokładnie to, co nazywamy cząstkami. Kiedy mówimy, że istnieje tutaj foton, mówimy, że pole elektromagnetyczne ma dokładnie jeden kwant energii w tym punkcie. To doskonale wyjaśnia, dlaczego wszystkie elektrony są identyczne. Bo nie ma czegoś takiego jak jeden elektron inny od drugiego. Istnieje tylko jedno pole elektronów wibrujące w całym wszechświecie. Każdy elektron, który wykrywasz, to tylko kwant tego jednego pola. To jak fale w tym samym oceanie. Oczywiście fale wydają się różne od siebie, ale wszystkie są zrobione z tej samej wody. Wszystkie podlegają tym samym zasadom, ponieważ pochodzą z tego samego fundamentalnego źródła. Ale to nie wszystko. Pola kwantowe stale kipią aktywnością, nawet gdy wydają się puste. Cały czas pojawiają się tymczasowe fluktuacje, małe zakłócenia, które pojawiają się i szybko znikają. W matematycznym opisie fizyki modelujemy te fluktuacje, używając koncepcji cząstek wirtualnych. To narzędzia obliczeniowe, które dają nam niewiarygodnie precyzyjne wyniki. Kiedy dwa elektrony się odpychają, na przykład, przedstawiamy to matematycznie jako wymianę wirtualnych fotonów. Tych cząstek wirtualnych nigdy nie możemy wykryć bezpośrednio, ale ich efekty są absolutnie realne i mierzalne. I nawet w tym mikroskopijnym kwantowym chaosie coś pozostaje nietknięte. Prawa zachowania nadal obowiązują doskonale. Ale jak to wszystko się organizuje, aby uformować wszechświat, który znamy?
Więc tutaj jest pełny obraz, który dostarcza nam współczesna fizyka. Wszechświat nie składa się z cząstek unoszących się w próżni. Wszechświat to sama czasoprzestrzeń wypełniona różnymi polami kwantowymi. Polami, które stale ze sobą oddziałują. Każde pole ma swoją osobowość, swoje zasady, swoją konkretną rolę w tym kosmicznym tańcu. A kiedy organizujemy wszystkie te pola, mamy to, co nazywamy modelem standardowym fizyki cząstek. Najpierw mamy pola wektorowe, te o spinie 1. To pośrednicy sił fundamentalnych. Pole elektromagnetyczne wytwarza fotony, odpowiedzialne za całe światło i elektryczność, które znamy. Pola gluonów utrzymują kwarki sklejone wewnątrz protonów i neutronów, a bozony W i Z pośredniczą w słabej sile jądrowej, tej, która sprawia, że Słońce świeci poprzez fuzję jądrową. Bez tych pól wektorowych po prostu nie byłoby sił we wszechświecie. Potem przychodzą pola spinorów o spinie pół. Te generują fermiony, które są właściwą materią. Kwarki łączą się, tworząc protony i neutrony. Elektrony krążą wokół jąder atomowych. Miony pojawiają się w promieniach kosmicznych. Neutrina przechodzą przez całą Ziemię, prawie z niczym nie wchodząc w interakcję. Cała materia, której możesz dotknąć, zobaczyć lub poczuć, pochodzi z tych pól fermionowych wibrujących w określony sposób. I jest jeszcze pole Higgsa o spinie 0. To jest szczególne, ponieważ przenika całą przestrzeń z wartością różną od zera, nawet w próżni. Kiedy inne pola wchodzą w interakcję z tym oceanem Higgsa, zyskują masę. To dosłownie źródło masy prawie wszystkich cząstek. Teraz wewnętrzne symetrie tych pól wyjaśniają fascynujące właściwości. Dlaczego istnieją antycząstki? Dlaczego kwarki mają ładunek kolorowy, czerwony, zielony lub niebieski? Wszystko to pochodzi z głębokich matematycznych symetrii pól kwantowych. Model standardowy organizuje to w niewiarygodnie precyzyjny sposób. Ale czy to naprawdę jest ostateczna teoria? Kwantowa teoria pola jest prawdopodobnie najbardziej udaną teorią ludzkości. Jej przewidywania zgadzają się z rzeczywistością w absurdalny sposób. Zostały potwierdzone w tysiącach eksperymentów. Niektóre przewidywania trafią 12 cyfr po przecinku. To jak trafienie odległości między Nowym Jorkiem a Los Angeles z marginesem błędu mniejszym niż grubość włosa. Ale jest gigantyczny słoń w pokoju, którego nikt nie może zignorować. Kwantowa teoria pola działa doskonale w płaskiej czasoprzestrzeni, gdzie dominuje względność szczególna. Ale nasz wszechświat nie jest płaski. Jest zakrzywiony przez obecność masy i energii, jak pokazał Einstein w ogólnej teorii względności. A kiedy próbujemy połączyć kwantową teorię pola z grawitacją, rzeczy po prostu się rozpadają. Równania wypluwają nieskończoności wszędzie. Metody matematyczne, które działają doskonale dla innych sił, całkowicie zawodzą w przypadku grawitacji. Fascynującym przykładem tego napięcia jest promieniowanie Hawkinga. Stephen Hawking przewidział, że czarne dziury powinny powoli parować, emitując promieniowanie.
To przewidywanie pochodzi z zastosowania kwantowej teorii pola blisko horyzontu zdarzeń czarnej dziury. Pomysł jest genialny. Pary fluktuacji kwantowych pojawiają się stale w próżni. Blisko horyzontu jedna może wpaść do czarnej dziury, podczas gdy druga ucieka, stając się prawdziwa. Rezultatem jest to, że czarna dziura stopniowo traci masę. Ale ten opis jest niekompletny. Działa tylko jako przybliżenie i rodzi głębokie pytania o informację kwantową i naturę czasoprzestrzeni. Wielkim marzeniem współczesnej fizyki jest stworzenie teorii wszystkiego. Teorii, która doskonale łączy kwantową teorię pola z ogólną teorią względności. Kandydaci istnieją. Teoria strun, pętlowa grawitacja kwantowa. Ale stoimy przed gigantycznym problemem. Testowanie tych pomysłów wymagałoby niewyobrażalnych energii. Miliony razy przekraczających to, co nasze akceleratory mogą wyprodukować. Jak rozwiązać układankę, gdy brakuje fundamentalnych elementów, których być może nigdy nie uda nam się znaleźć? Pola kwantowe są niewidzialną tkaniną wszechświata. Są tutaj, teraz, wibrując przez każdy atom twojego ciała. Przez każdy foton światła, który wchodzi do twoich oczu. Kiedy dotykasz stołu, nie dotykasz tak naprawdę solidnej materii. Czujesz pola elektromagnetyczne elektronów odpychające inne pola elektromagnetyczne. Wszystko jest polem. Wszystko zawsze było. Kwantowa teoria pola jest bijącym sercem modelu standardowego. Wyjaśnia z przerażającą precyzją, jak wszechświat działa na najbardziej fundamentalnym poziomie, który znamy. Ale podróż fizyki na tym się nie kończy. Wciąż brakuje połączenia kwantowej teorii pola z grawitacją. Stworzenia tej teorii wszystkiego, która łączy kwant z kosmosem. I kto wie, co odkryjemy po drodze. Właśnie odkryłeś najgłębszą tajemnicę rzeczywistości. Niewidzialne pola wibrujące przez wszystko. To niepokojące, to piękne, to prawdziwe. Jeśli ta treść zmieniła twój sposób widzenia świata, zapisz się na kanał i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Zostaw w komentarzach, co najbardziej cię zaskoczyło w polach kwantowych. I pamiętaj, każde odkrycie naukowe otwiera drzwi do dziesiątek nowych pytań. Bo wiedza to tylko początek.